Już jestem.
No nareszcie.
Dlaczego mnie tu wezwałaś?
Już czekamy.
Ale kto?
Zobaczysz, chodź za mną.
Co wy tu robicie? Dopadła nas klątwa, tak jak i ciebie. Jak to? Co chcesz z nami zrobić?
Jeśli chcecie przeżyć, musicie zagrać w grę i ją wygrać. Tylko jedna osoba przeżyje.
A jakbyśmy uciekli?
Jeśli uciekniecie, nie pożyjecie za długo.
Co mam zrobić w tej grze?
Zobaczysz.
Ale kiedy? Kiedy?